Witam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli mnie jeszcze nie znasz, nazywam się Aleksandra Wojciechowicz. Jestem life coachem. Pracuję obecnie z kobietami. I w tym nagraniu odpowiem na pytanie, kto powinien płacić na randce. Mieszkam w Berlinie i kiedy zadałam moim bliskim znajomym, którzy tutaj przesiadują w licznych restauracjach w Berlinie, może się przejdę, żebyście zobaczyli, to większość z moich znajomych odpowiedziało w bardzo prosty sposób, no ten, kto zaprasza. No właśnie, i pomyślałam sobie, no to tak zacznę. No, statystycznie rzecz biorąc, po prostu w Berlinie jest tak, że ten, kto zaprasza, ten powinien zapłacić za randkę. Ewentualnie każdy za siebie. Natomiast jak ktoś już mnie odrobinę zna i wie, dlaczego nagrywam te filmy, jeżeli ktoś z Was jest na mojej grupie Kobieta Pełna Łaski, to wie, że pracując z kobietami, staram się, aby kobiety jakby powróciły do swojej kobiecości. Bo prawdziwą odpowiedzią na pytanie, kto powinien zapłacić na randce, powinno być, że to mężczyzna płaci na randce. Ale mężczyzna z przyjemnością zapłaci nie tylko za pierwszą randkę, ale za każdą randkę, jeżeli ta randka będzie kobieca. Bo randka powinna być i ze swojego istnienia. Randka jest po prostu kobieca, ma naturę kobiecą. A co to znaczy? Mężczyzna to ktoś, kto fascynuje się grą. Może lepiej emocjonuje się grą. A kobieta to ktoś, kto emocjonuje się budowaniem związków, relacji międzyludzkich. I właśnie dlatego tak jest, że w wolnym czasie mężczyźni wolą oglądać mecz, a kobieta, jeżeli już miałaby coś oglądać w telewizji, to pewnie wolałaby oglądać komedię romantyczną.
No właśnie. I tak to jest, że to właśnie kobieta ma tę moc i dar, aby zbudować przestrzeń w relacji. Co to jest za przestrzeń w tej relacji między mężczyzną a kobietą? To jest taka przestrzeń, w której kobieta wycofuje się z działania, z prowadzenia i zasiada w takim królewskim minusie. Zachęcam do mojego filmu o polaryzacji między mężczyzną a kobietą. I co się wtedy dzieje? Jeżeli kobieta wycofa się do swojego minusa i po prostu się zrelaksuje na randce, po prostu będzie się dobrze czuć i jedyne, co będzie z siebie dawać, to tą atmosferę dobrego samopoczucia, przyjemności, relaksu, radości, to mężczyzna będzie miał całą tą przestrzeń dla siebie, do tego, aby mógł się wykazać. A jest tak, że mężczyźni bardzo lubią się wykazywać. I wtedy pojawia się pewna taka tajemnicza, efemeryczna przestrzeń między mężczyzną a kobietą, którą tak naprawdę kobieta buduje i to ona jest za nią odpowiedzialna. I mówię to nagranie dlatego, że mieszkając zwłaszcza teraz w Berlinie, widzę, jak kobiety tego zupełnie nie rozumieją i jak bardzo męskie dziś są kobiety i jak bardzo to one przejmują całą inicjatywę, całe działanie, całe prowadzenie, nie rozumiejąc, że mężczyźni naprawdę uwielbiają prowadzić. I to oni zapraszają nas do tańca. I że w ogóle nie powinno być tak, że to kobieta zaprasza mężczyznę na randkę.
Więc podsumowując, jeżeli mężczyzna, bo mężczyzna istnieje tylko w relacji z kobietą, znajdzie się w takiej przestrzeni, którą stworzyła kobieta, bo to ona potrafi zrobić, w której on czuje się mężczyzną, to on naturalnie i spontanicznie chce i czuje się bardzo męsko, kiedy płaci. I to jest moja odpowiedź. Zapraszam wszystkie kobiety, które chcą budować swoją kobiecość w gronie kobiet na moją grupę Kobieta Pełna Łaski.